Płać spokojnie z kartą ZEN. Bronienie najlepszych kursów to nasza specjalność.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz dziesięć dolarów w krypto na start.
To jest program Face to Face, a moim gościem jest dzisiaj Artur Szpilka. Cześć, Artur.
Witam serdecznie.
Chciałem cię zapytać na początku o to, jakie są cechy wspólne Artura Szpilki i Andrzeja Kmicica, jakie byś wskazał?
Ma bardzo dużo cech wspólnych, dlatego uważam, że przede wszystkim ta niepokorność, jak był młody, ale też wiara w swoje ideały, niezależnie od tego, w jakim momencie swojego życia był. Wierzył Radziwiłłowi, więc robił jak, jak przysiągł na krzyż. Ja wierzyłem wtedy swoim ideałom, więc też tak robiłem. A dzisiaj jestem w zupełnie innym miejscu mentalnym. On też był, jak już wrócił jako Babinicz, też był zupełnie innym. Także wiele rzeczy. Był też taki bardzo e, nadpobudliwy, był taki, e, w każdej chwili się zapalił. Ja też taki byłem, chyba dalej jestem, aczkolwiek umiem nad tym panować, więc wiele wspólnych cech.
A jak to się stało, że akurat e, Potop e, trafił w twoje ręce i że ta książka aż tak cię zafascynowała, gdy byłeś w więzieniu?
Wiesz co, ogólnie nie miałem co robić, to sobie czytałem, całą trylogię przeczytałem. Ogólnie zaczęło się chyba od Krzyżaków, oczywiście też Zbyszko z Bogdańca, mój jeden z fajnych, fajniejszych bohaterów, ale Potop zrobił na mnie największe wrażenie. Um, Andrzej Kmicic, dlatego o tym powiem, no petarda, wiesz, wiesz co jest najlepsze? Jako młody chłopak miałem to jako lekturę do przeczytania, nigdy nie przeczytałem, czytałem ściągi, a dzisiaj tego żałuję. Tylko pytanie jest też takie, czy ja faktycznie, mając tyle lat, jak miałem lekturę, przeczytałbym i zrozumiałbym, albo tak by mnie za-, zafascynowało jak dzisiaj e, w tym wieku, w którym jestem. Więc to też ma, nigdy się tego nie dowiem, bo, bo już się nie cofnę, ale cieszę się, że przeczytałem tą książkę, cieszę się, że zrobiła na mnie taki ogromny wpływ, e, wywarła i, i polecam każdemu, kto jeszcze szuka inspiracji. Ja mówię, Andrzej Kmicic, wiadomo, że jest to postać <clears throat> fikcyjna, aczkolwiek e, niektóre z tych rzeczy miały miejsce.
Twoja książka ma tytuł Zawsze ten sam i jej okładka prezentuje się w ten sposób, ale ty chyba jednak się zmieniłeś jako człowiek i to dość mocno. Kiedy ta przemiana najbardziej zaszła w tobie? To było tak stopniowo, czy...
Ja to nie, nie, słuchaj, zawsze ten sam to jest przede wszystkim do swoich ideałów w danym momencie, do wartości, które mam. Wartości są niezmienne, ale ideały, patrzenie na świat, to się zmienia z czasem, więc, więc chyba dlatego, e, dlatego jest taka nazwa, ale kiedy ja, ciężko mi powiedzieć, cały czas się zmieniam, codziennie jak coś pójdzie nie tak, jak sobie to wyobrażałem, to zmieniam patrzenie na to, na tą daną rzecz. I kurczę, chyba każdy z nas taki jest. Dzisiaj nam się wydawało, albo wydaje, że nie wiem, kurczę, że twój kolega, przyjaciel w danym momencie będzie z tobą na zawsze, a później życie pokazuje, że to tak nie działa. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Dane sytuacje każdego człowieka mogą złamać. Każdy człowiek pod wpływem emocji, pod wpływem jak spada na samo dno, jest zdolny do wszystkiego. I do zabicia, i do Jest, że tak powiem, zrobienia szpagatu, a wiele, wiele takich rzeczy, których e, wcześniej mówił, że, że tego nie zrobi. Ja mówię, patrzę, obserwuję, jak to wszystko na moich oczach, e, to, co kiedyś wierzyłem, po prostu z dnia na dzień rozpada się jak bańka mydlana.
Troszkę o tym porozmawiajmy. E, Jakie masz dzisiaj pierwsze skojarzenie z Wisłą Kraków?
Fajna przygoda, wiesz, to nie jest tak, że ten, ale ogólnie gdyby nie w jakimś sensie moje zamiłowanie do bitek, to nie byłbym, nie, nie poznałbym, nie poznałbym też chłopaków, nie rozczarowałbym się w jakimś sensie i, i też e, ja dzisiaj mówię, jak widzę jakiegoś młodego chłopaka, który jest w strukturach chuligańskich, od razu bym mu mówił, stary, zobaczysz, ja się śmieję, bo opowiadałem kilku chłopakom też młodym, no on zafascynowanym tak jak ja kiedyś, ja mówię, poczekaj jeszcze chwilę, zobaczysz jak to wszystko, bądź po prostu krok przed tym i wycofaj się wcześniej z tego wszystkiego. Jak widzę, że ktoś jest warty tego, bo jak to są Mongoły oszołomy, to niech se robią co chcą, ale jak widać, że chłopak ma talent, jak walczy, wielu osób, na ten temat mówiłem, zawsze jest tak, że jak jest grupa osób ileś, to zawsze jeden albo pójdzie w koronę, albo coś i to wszystko zależy po prostu od sytuacji, a można te swoje siły spożytkować na sporty walki, można osiągnąć sukces i można być w jakimś sensie przykładem dla młodych ludzi, ale przykładem i docenić swoje życie właśnie poprzez ten sport, bo spo, sam sporty walki to nie jest tylko sukces, to jest przede wszystkim droga, droga przez życie, którą idziemy, to jest e, schemat, to jest cały czas rano do wieczora musisz się pilnować i nie chodzi mi tylko o to, że ty cały czas jesteś w treningu, tylko jak nie odpoczniesz, to się odbije. Jak zjesz jakieś gówno, to też się odbije, więc to wszystko jest cały czas ciągła walka, ale to jest piękne, to jest droga. Tak jak mówię, jak kiedyś słyszałem, że samuraj nie ma celu, samuraj ma drogę. I to jest prawda. Ta droga, ta droga nas dzisiaj a, odróżnia od, od, od wielu sportów. Nie mówię tylko sportów walki, ale sporty walki są taką drogą dla mnie, nie? I, i to nas odróżnia, bo to, to jest przede wszystkim praca nad samym sobą, nie tylko w obszarze sportowym, ale w obszarze mentalnym, jako człowiek. Wiesz, ja cały czas poszerzam swoje kompetencje, nie tylko związane ze sportem, ale i z biznesem, ale i z czytaniem książek, ale i z wiedzą ogólną. Także chyba uważam, że to jest najfajniejsze, kiedy cały czas chcesz się uczyć czegoś nowego.
Jeszcze cię dopytam o ten wątek, dwa, dwa pytania. Ym, o kibicach z Krakowa się mówi, że byli i są najbardziej radykalni. Ty też chodzi o tę historię z tym użyciem, wiesz, maczet, noży i tak dalej.
Tak.
Jak ty się do tego odnosiłeś, gdy byłeś w tej grupie?
Ja mówiłem, ja zawsze, wiesz, zawsze nie używałem sprzętu. Nie mówię, że nigdy nikt pałką nie dostał, czy maczetą, ale maczetą, kątem maczety i to było bardziej e, nie tak, że mu coś zrobiłem, tylko to było raz, nawet jest w książce napisane, jak e, tam naszego kolegę pobili i wpadliśmy tam w Sylwestra, ale to była zupełnie inna rzecz.
Ja nie uderzyłem nigdy sprzętem komuś, że zrobiłem jakąś dziurę czy coś. Ja nienawidziłem tego. Bardzo mnie to irytowało, że osoba, która się czuje mocna, nagle wylabiega dziesięciu i tnie ją nożem. Dla mnie to jest, no ale mówię, takie były zasady, więc ja nie mogę też mówić, czy reguły, oni sobie je sami ustalili. Nie mogę mówić, że to są jakieś takie czy takie, czy obrażać, więc nie będę obrażał. Po prostu trzeba było się dopasować do tego. No zawsze miałem tonfę. Tonfa to taki, taka baseballowa pałka, taka pałka z takim końcówką, w razie czego, że wystawiałem, jak ktoś miał sprzęt czy coś i zawsze leciała lufa, ale ja dzisiaj w ogóle już tym nie żyję, stary, to było lat temu, oho, ho, także wiesz.
A gdy była ta historia, gdzie postawiono ci takie, powiedzmy, ultimatum, no. że tu musiałeś wybrać, czy oni, czy przyjaźń, to był prosty wybór?
Tak, prosty, ja od razu mówię, mówię, ja się śmieję, bo e, ja się śmieję, bo to stał tam taki e, misiu, e, taki był mądry, bo a krzyczał, myślał, że ja się go przestraszę, jak reszta, ja mówię, chłopie, mówię, nie krzycz, mówię, tylko normalnie mów. Druga rzecz, ja mówię, ty z masterem, czy tam e, z szogunem, żeś latał normalnie, to co? O, bo teraz już nie latamy jak Wisła. A ja, ja nie jeździłem, tylko ja chciałem wziąć, bo mój kolega, taki Paweł, który w Stanach Chicago mieszkał, chciał jechać na Wisłę. I ja wtedy chciałem wziąć go, no i oni akurat, myśl, dobrze, całe szczęście, że spotkaliśmy się wtedy w galerii, bo jakby to było na meczu, już nie miałbym, wiesz, wiesz jak to tłum, za tłumem każdy był, ja też bym nie, nie, nie skulił głowy, tylko byłoby ten, no ale by mnie tam zabili. A dzisiaj się z tego śmieję, uśmiecham, albo dziękuję Bogu za opatrzność i tyle.
Mhm. A co ty sobie myślałeś, gdy wyciekła do mediów i tak szerzej ta historia tych Sharksów i tego, co zrobili z Wisłą Kraków?
Nie myślałem wtedy. Wiesz co, ja mam to w nosie, mnie to nie interesuje, stary, to, to jest nie mój świat, wiesz, ja nigdy nie byłem z Sharksami związany, nigdy nie, ja, ja jednego z Sharksów jeszcze jak Shreku, to razem z nim siedziałem i wszystko, nie byłem z nimi nigdy związany, jak ja jeździłem na Wisłę, to Wisłę trzymał mokry, Misiek wtedy siedział, to jest w ogóle inna, inna bajka, tak, więc
Mhm. A ty lubisz piłkę nożną? Dzisiaj?
nie, nie, chociaż nie lubiłem, bardziej się cieszyłem, że mam, że mamy taką, nie, w ogóle nie oglądałem piłki, ale jak jeździłem już na mecze, no to byłem świadkiem naocznym zwycięstw Wisły, jak Cantoro, Żurawski, Frankowski, to była najlepsza banda Wisły, no to, to było fajnie, ale tak, żeby się interesować każdy mecz, to nie, ja nigdy tak nie miałem.
Ale kiedyś tylko lubiłeś, prawda?
Chociaż jak Polska gra z Niemcami czy z Rosją, to zawsze jestem e, i oglądam.
A dlaczego akurat gdy gra z nimi, tak bardziej przeżywasz?
Ja mam, może przez wojny, może przez to wszystko, ciężko mi powiedzieć, ale ogólnie zawsze miałem jakąś taką niechęć e, i tak jakoś tak, tak po prostu bardzo to przeżyłem.
Gdy był ten mecz na Euro dwa tysiące dwanaście Polska-Rosja,
Cieszyłem się jak, jak, jak e, Kuba Błaszczykowski trafił taką bramkę, że to, to przegięcie, nie? Tak?
a gdy...
Dobrze pamiętam? Tak, taką, tak, ale taką lufę zasadził.
Tak, na jeden jeden.
No ja nie oglądałem na żywo, ale kibicowałem w domu, cieszyłem się strasznie, założyliśmy się też z trenerem Łapinem, bo to jest Rosjanin, i że, że ten, no i tak to było, bo przeżywaliśmy to bardzo.
A gdy widziałeś to, co się działo też przed meczem w Warszawie, te starcia i tak dalej, to była taka myśl, że chciałbyś tam być, czy nie?
Wiesz co, nie, ja już, ja już tym nie żyłem, wiesz, ja po prostu, wiesz, No to tak nie interesuje, chociaż już nie pamiętam, stary, wtedy, wiesz, nie, to było lat temu naście, nie? Więc, więc ja już tego nie pamiętam, bo to już jest za mną i po prostu jak patrzę na ten świat kibicowski, który jest teraz, to cieszę się, że ja nigdy nie byłem w tym tak zakorzeniony jak, bo byłoby najzwyczajniej w świecie wstyd, najzwyczajniej w świecie szkoda nawet nie tyle zdrowia, co tego poświęconego czasu i, i tych wszystkich e, zawodów, które wychodziły w praniu. A teraz to, co się dzieje, to przecież to jest, wiesz, to jest masakra, nie? Jak czytam e, gdzieś tam w kronikach, bo wiadomo, e, algorytm YouTube'a jest taki, że to, co oglądasz, to ci podsyła i i tak patrzę, jak te, ten koronny, ten koronny, ten to, ja mówię, Boże święty, to ostatnio, nie no, tragedia, nie? Dlatego to ja mówię, no to, to inny świat, no, dzisiaj to oni się cieszą, że u nich wszyscy sztywnie to, a kiedyś to było w ogóle normalne, nie? Jak ktoś się, nie wiem, coś tam powiedział, to się z osiedla wyprowadzał, żeby nie mieć przerąbane, a, a dzisiaj to świadkowie koronni mają konta na Instagramach czy na Facebookach i, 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 i no i to jest straszne. I jeszcze e, mówią o, o jakichś rzeczach, a nie, no szkoda gadać.
Ty podobno dość mocno też przeżywasz to, co dzieje się w geopolityce na świecie. Co najbardziej cię boli, gdy, nie wiem, gdy wiadomości oglądasz?
Wiesz co, co boli? Boli mnie to na przykład, że kurczę w biały dzień mordują Palestynę, a nikt z tym nic nie robi, w sensie każdemu to pasuje, bo coś tam, wiesz, a jakby to pa- Palestyna czy inne osoby zaatakowały, to, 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 by, to by było od razu, wiesz, to wszystko punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Robią taką narrację, albo widzisz, Rosja atakuje Ukrainę. Gdzieś to, kurde, takie to wszystko jest dziwne, wiesz, powiem ci szczerze, że polityka nigdy nie była moim zainteresowaniem, wręcz, wręcz przeciwnie. Ja zawsze z tego da-, od daleka, nigdy nie słyszałeś wypowiedzi na temat polityków z mojej strony, ja nigdy się nie będę wypowiadał, ponieważ ani mnie to nie interesuje, ani nie mam najmniejszego, jakby to powiedzieć, pojęcia o tym, co oni robią, dlaczego tak robią. Szkoda mi tylko jest to, że, że w biały dzień albo biały dzień dzieją się takie rzeczy w dwudziestym pierwszym wieku, że wszyscy po prostu robią, bo im wygodniej, nikt nie, nie mówi, bo tak trzeba. Wiadomo, że teraz niektóre um, państwa odnośnie olimpiady mówią, że nie zgodzą się, że jak Irak będzie wszystko i fajnie, ale co to jest? To trzeba, wiesz, ja nie wiem, stary, w biały dzień mogą dzieci, dzieci, że to widać, to jest chore i to mnie boli, że dzisiaj jest taka znieczulica na wszystko, robią co chcą, nie?
Mhm. Ty jako młody zawodnik miałeś w sobie takie przekonanie, że pokonasz każdego, że zostaniesz mistrzem świata. Jak trudne w związku z tym było to, co się wydarzyło w walce z Jennings? Jak u ciebie wyglądało to zetknięcie się z porażką?
No wiesz, no kurczę, no było, było, no po prostu stary, przełknąłem to, minęło parę miesięcy, że trzeba, no po prostu nie zawsze można wygrywać.
Kilka lekcji pokory przyszło w życiu, no i, i tak to wygląda. Najważniejsze, że dzisiaj zdałem sobie z tego, że to jest sport, a nie całe moje życie. W sporcie wielokrotnie miałeś tak, nie wiem, czy uprawiasz sport, czy nie, ale no to powiedz amatorsko, że przychodziłeś i kurde, coś tak się źle czułeś w tym danym dniu, że coś ci kurde nawet no pobiegnąć nie wiesz.
Amatorsko tak.
I tak samo była też w walce. Czasami coś ci tam drażni, coś ci tam z tyłu głowy siedzi. Dlatego ja się nauczyłem, że to jest tylko sport. Możemy zrobić tak, żeby zminimalizować jakieś ryzyko do minimum. Wysypiać się, dobrze jeść. Te wszystkie takie małe szczegóły, które później dają nam tą możliwość wygranej, ale to jest tylko sport. Nie można uzależniać całego życia od danej walki.
A ty kiedyś pod jakąś walką w ogóle odczuwałeś strach? Czy to było takie uczucie ci zupełnie obce?
Nie, to nie jest strach, to jest zupełnie coś innego. To jest niepokój związany z, nie wiem, jak miałeś rękę, nie, nie ma czegoś takiego, ale głupi się nie boi, się mówi. To jest coś innego, pamiętaj. To nie jest strach, że ty się boisz, tylko to jest, to jest coś innego. No, tylko fighter wie, o co mi chodzi.
Zawsze byłeś osobą, która tak mocno wierzyła w Boga?
Tak, zawsze. Modliłem się zawsze, byłem, chodziłem do kościoła, nie, nie zawsze za mało lata, zawsze tam trafiałem, ale, ale zawsze byłem wierzą, wierzący, zawsze uważałem, że jestem jakiś do jakichś wyższych celów. Nie wiem, co to za cele, cały czas szukam odpowiedzi, ale to nie jest związane ze sportem, ale, ale tak uważałem. No a dzisiaj yy, po prostu jak miałem te swoje ciężkie chwile w życiu, to, to właśnie w kościele się odnalazłem, tam mi pomogło i dlatego uważam, że jak ktoś ogląda cię, to też może się na przykład spróbować pójść, może mu się uda, może nie, ale ludzie dzisiaj boją się pytać, ludzie się boją, znaczy nie boją się pytać o pieniądze, o to, <laughs> tylko że to nie tędy droga i mi nikt nie dał pieniędzy za darmo, ani nic, tylko e, boją się pytać o takie rady, a jednak jak wolą, jak ktoś zobaczy, widzi, ja co niedzielę wstawiam, bo to jest dla mnie, tak jak ty się cieszysz, że idziesz do dobrej restauracji i sobie wstawiasz, o, tu mi smakowało, ja się cieszę, że co niedzielę jestem tam i liczę, że dla kogoś to zawsze będzie właśnie taka, taka w razie potrzeby pomoc.
A jak trafiłeś do księdza Drozdowicza i jak dużo on ci dał jako człowiek? Bo to jest ciekawe bardzo.
Paweł Kołodziej mnie kiedyś wziął, jak ja przy, podpisałem kontrakt z Knockout Promotion, to Paweł mnie tam wziął Kołodziej, to już lat temu naście, piętnaście czy ileś. No i tak to się zaczęło. No i podpisałem kontrakt, no i to Paweł mnie wziął i od tej pory zostałem tam po prostu. No Wojtek jest wspaniałym człowiekiem, wspaniałym księdzem i nawet się umówiłem z nim, że jak on prowadzi mszę, to ja będę na mszy, a jak on nie prowadzi, to ja wolę sobie pójść tam do siebie i wiesz, ja tam jeżdżę do niego dwadzieścia parę kilometrów, wiesz, a, a mam obok siebie Też w Chotomowie kościół, do którego chodzimy, też jest fajnie, ale mówię, jak Wojtek prowadzi, to jest, to jest zupełnie inna msza, to jest zupełnie inna energia.
A był jakiś czas, gdy ta wiara była wystawiona na cięższą próbę u ciebie, czy który to byłby?
No jasne, że tak, jasne, że tak. Nie, nie pamiętam, stary, nie, nie pamiętam, ale było oczywiście, to nie jest tak, że była wystawiona, były znaki zapytania, były ten, ale to było chwilowe, wiesz, był po prostu gwiazda i koniec, wiesz. Wierzysz albo nie, to nie, wiesz, to wiadomo, są wiele, wiele takich e, sytuacji było w życiu, wiesz, wiele, kiedy ci coś nie wychodziło, kiedy coś, no to wiesz, głowę, my jesteśmy tylko ludźmi, ale, ale to nie chodzi tylko o sport, tylko we wszystkim. Po prostu nauczyłem się, to nie ma, albo wierzysz, albo nie i, i, i powiem ci, największą taki przełom było po spowiedzi absolutnej w moim życiu, jak się wyspowiadałem z całego swojego życia i to było takie, kurde, jakby zerwanie kajdan, kajdanek takich, nie?
W sensie, że poczułeś się wolny wtedy.
Wolny taki, no, fajny, z całego, no, petarda.
A kiedy to było?
Mówię, przed, przed Pudzianem.
Ty powiedziałeś w jednym z wywiadów, że chciałbyś zostać ojcem. Co chciałbyś przekazać swojemu dziecku? Jakie wartości byś chciał, by ono nimi się kierowało?
Eee, kurczę, wiesz co, nie zastanawiam się, chciałbym go na pewno o przestrzec przed całym tym wszystkim, co mnie teraz spotkało, eee, przed tym, jakie ja błędy popełniłem, jeżeli będę miał. Na razie nie mam zielonego pojęcia, ale chciałbym mu dać to wszystko, które ja chciałem mieć za dzieciaka i tyle.
Jakie wartości ci przekazano w domu? Mama na przykład.
Ona nas zawsze bardzo kochała. Pamiętam, że zawsze miłość a, to była taka rzecz, którą ja wyniosłem z domu. Takie jeden zawsze, że byliśmy ze sobą zawsze i dalej jesteśmy.
Mhm. Ta decyzja, by przejść do M M A, do K S W, ona była dla ciebie oczywista, czy trochę biłeś się z myślami, czy to zrobić?
Nie, no na pewno sporty walki były ze mną cały czas, ale fajnie, no dzisiaj się z tego cieszę, wiesz, bardzo się cieszę. Mam znowu zajawkę, znowu radość życia, a sporty walki były ze mną zawsze i zawsze nieodłączną częścią mojego życia, więc cieszę się. Wiesz, ja zaczynałem, ja naprawdę na, na ulicy to się biłem, e, wiesz, solówki to były z nogami, ja kopałem, ja kilka nokautów trafiłem na, na głowę kopnięciem, to sobie pomyśl. A potem przegrałem z jakimś bokserem i tak poszedłem na boks. Nie wiedziałem, że on jest wtedy bokserem, w sensie wiedziałem później w szkole mi mówili, że on chodzi na boks. No i ja też chciałem tak walczyć, nie? Ja ćwiczyłem kung fu, jakieś takie rzeczy, a on mi powiedział bum, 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 proste ciosy i nagle mówię, jak to możliwe, nie? A ja zacząłem czarować tam różnymi rzeczami.
W sobotę się zmierzysz z Michałem Martinkiem, to jest zawodnik piąty w rankingu K S W. Mówi się, że duże wyzwanie. Jak ty podchodzisz do tej walki i z jakim nastawieniem wejdziesz w sobotę?
Duże wyzwanie, oczywiście, że duże wyzwanie. No przecież jest w tym świecie piętnaście lat. E, to, że jest piąty w rankingu, to nie jest przypadek. Ja dopiero jeszcze nie jestem, więc mam nadzieję, że ta walka mnie przybliży do mojego celu. Ale najważniejszy jest e, teraz Michał Martinek. I co? No jak podchodzę? No podchodzę, że wiesz, zrobiłem wszystko, żeby wygrać dwudziestego, a teraz po prostu trzeba te Pokazać, zrobić i udowodnić sobie i wszystkim wokół.
Twój cel taki trochę bardziej krótkoterminowy to rewanż z Wrzoskiem, czy nie myślisz o tym po tej porażce?
Na razie moim celem jest Arek Wrzosek i tutaj nie podlega to żadnej dyskusji, żadnej zmianie, ale tak jak mówię, jest Michał Martinek i my wychodzimy naprzód.
To na zakończenie jeszcze cię zapytam, bo powstał ten film dokumentalny o tobie, a gdyby ktoś nakręcił film fabularny, to kto mógłby cię zagrać, jak myślisz?
Chciałbym bardzo. Nie wiem, ale chciałbym bardzo, ale nie wiem, czy to jest w stanie wszystko się w jednym filmie zmieścić.
To może serial?
Ja myślałem o takim serialu, powiem ci, marzy mi się coś takiego jak na Netflixie oglądałem Narcosa. No to coś w ten deseń, osiem odcinków. Wiadomo, że tam później było jeszcze Skali, był, wiesz, Narcos Skali, ale to takie coś by mi się marzyło i kiedyś zobaczyłem, we don't know, you never know, man, never know.
Bardzo dziękuję. To był program, który się nazywa Face to Face, a moim gościem był Artur Szpilka.
Dziękuję bardzo, zapraszam was dwudziestego grudnia, Szpilka Martinek, O S.
Płać spokojnie z kartą ZEN. Bronienie najlepszych kursów to nasza specjalność.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz dziesięć dolarów w krypto na start.